Lokomotyw targa jeden wagon pełny baku, drugi pełny baku, mam trochę w łapu, trzeci pełny trapu, płynę nie zatopić statku. Gram koncert w Spodku, za kilka ładnych władków. Do mej bluzy mam przyszyte parę brzydkich łatek, chill wagon to nie marka, biorę to na klatę. Padasz mordzia, tobie nie pomoże ładowarka. Składam domek z hajsu, ziarnko do ziarnka. Składam ziarnko do ziarnka. Składam ziarnko do ziarnka. Składam sianko do sianka. Zjadam ciepło sam.
Siema siemka, ziarno do ziarenka. Codziennie pracuję, by spływało ze źródełka. Od małych ziarenek aż po topy w coffee shopie. Jak nie latam po osi, no to latam po Europie. Z małych rzeczy wielkie rzeczy, potem przeogromne. Ja nawet jak piję, no to słychać u mnie formę. Robi się gorąco, wszędzie krążą lodówy. Nie szukamy kłopotów, jedynie lodu do wody. Grosz to grosza, uzbiera się kwota. A jak będzie wtopa, to się coś wymota. Mam dość roboty, ja to chuja nie robota. Ale wszystko mi się zgadza, kiedy zgadza mi się flota.
Lokomotyw targa jeden wagon pełny baku, drugi pełny baku, mam trochę w łapu, trzeci pełny trapu, płynę nie zatopić statku. Gram koncert w Spodku, za kilka ładnych władków. Do mej bluzy mam przyszyte parę brzydkich łatek, chill wagon to nie marka, biorę to na klatę. Padasz mordzia, tobie nie pomoże ładowarka. Składam domek z hajsu, ziarnko do ziarnka. Składam ziarnko do ziarnka. Składam ziarnko do ziarnka. Składam sianko do sianka. Zjadam ciepło.
Ziarnko do ziarnka, ja codziennie tak żyję, typie, to jest moja mantra, mógłbym mieć tak na imię, ale inaczej mi dała matka. Droga do sukcesu łatwa, myślą sobie ludzie, ale ja codziennie po niej idę. Nie jest usłana różami, czasem noga się podwinie, nie chodź po niej z lamusami, patrzę na to, kto jest przy mnie. Ten to najpierw ze mną piecze chleb, później boje przy mnie. Ziomalami krowę doję, możesz po nas dojeść, synek.
To nie słek na samochody drogie. Zakupiona już dziesiąta działka. Układałem ziomek w głowie sobie, nie tylko ziarnko do ziarnka. Układałem w głowie plan, leci szmal, na koncie operacja. Diamentowy kajdan, byczku, to jest inwestycja.
Ziarno do ziarenka, dziób, dziób. Tak jak buch do bucha, pozbierany do płuc. Ty jesteś niezdolny, parzył jak to twoje crew. Niczym bym oglądał wojnę światów jak Tomek Cruise. O. Będę robił swoje, nawet jak nie rozumieją. Do tej pory tak robiłem, tak się kurwa robi pieniądz. A poddychałem na koniu, żeby oddychać B M O. I co kurwa wszyscy w szoku, jakby wyszedł grać Behemota. Żarno do żarna nie.